No cześć, witamy z Wiejskiego D H. Zawody w Czarnej Górze, na Czarnej Górze ze Stronia Śląskiego. To jest, o, jest nasza czwórka z Enduro Trophy. Oczywiście, jak widzicie, jest wyasfaltowane, prosto, bezpiecznie. Międzygórze jest na prawo, czyli gdzieś tam. Dobra, pokażę wam. Tu jest miejsce startu. No tutaj panie organizatorki pilnują, pilnują, opierdzielają wszystkich gamoni.
Jeździ dopiero od dwóch lat, ale ta druga, Agnieszka, to jeździ już sporo.
No a tutaj już kawaleria się ustawia.
E, I dla bikowców, że obydwie tego roku skakały.
Jest kolejka jakieś w tym roku trzydzieści osób. To progres jest w stosunku do poprzedniego, bo było piętnaście. O, tu znajoma gęba, kurde, z Francji. O, bonjour! Gekon, kurna. Zobaczcie, gdzie on, Gekon był. A, gdzie on nie był, to właściwie już nikt nie wie. Nikt nie odgadnie, gdzie on był, a gdzie nie był. No i tu pozostała ekipa. Tam będzie się ustawić następni.
Tak jest, tak jest.
Na prawo ktoś podlewa krzaczory, na lewo stawia Boba.
Tu mamy bydło.
O, ale, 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 ale! Bardzo dobrze.
Krowy wydoić trzeba!
Jest!
Krowy doić!
Jest wsparcie! Dobre, bardzo dobre. Piweczko.
Uwaga, mleko z siarką, mleko z siarką niosę!
Idę ponagrywać, wiesz co, bo zjadę sobie jako ostatni.
Dobra, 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 dobra.
Ponagrywam tutaj ściankę.
Ale by...